L jak like. Tu chciałbym się pochwalić, że pięćdziesiąt dwa procent osób, które obserwują nas na Facebooku, to kobiety.
I jak improwizacja, czyli to, co właśnie teraz robię. Zostałem postawiony przed kamerą i mam coś mądrego powiedzieć, żeby wyszło profesjonalnie, sprawnie, zwinnie i żebyście jeszcze dodatkowo coś z tego wyciągnęli.
V. Virtual reality. Wirtualna rzeczywistość. To jest wszystko to, do czego zmierzamy, tak nam się przynajmniej wydaje. To jest wirtualny świat, wirtualne rzeczywistości odwzorowane w online'owym świecie. To jest to, co będzie nas niedługo otaczało i będzie nam się wszystkim wydawało, że to jest nasza zwykła rzeczywistość.
E jak English, czyli język angielski, którym w Lively operujemy na co dzień, ponieważ właśnie zdobywamy rynek brytyjski. Ciekawostka, co dwie godziny w języku angielskim powstaje nowe słowo.
Leady to kontakty osoby z różnych firm zainteresowane potencjalnie usługami, produktami, które inne firmy oferują. W przypadku Lively z leadami pracujemy bardzo dokładnie, opiekujemy się nimi, wysyłamy artykuły, wysyłamy webinary, zaproszenia do, na spotkania. Bardzo chcemy być w kontakcie z każdą osobą, która się interesuje tym, co robimy i, no i chciałaby w przyszłości może zorganizować taką konferencję.
Y jak You tube, jedna z najbardziej popularnych platform V O D streamingowych. Funkcja streamingu została dodana nieco później, również jest przez nas czasami wykorzystywana na konferencjach. Sama platforma zaczynała jako platforma do oglądania filmów, a pierwszym filmem na niej był Nastolatek w zoo.